Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z e, wynikami dwóch konkursów. E, wiem, że się naczekaliście i e, jestem po prostu okropna, że tak Was długo przytrzymuję i dostaję od Was wiadomości prywatne i, i w ogóle no, dużo e, jest takich e, informacji, które do mnie e, dobiegają, także no ja niestety jakoś nie umiem e, tak sprawnie i zwinnie tego wszystkiego zrobić, żeby zawsze być na czas. Za co Was bardzo, bardzo, bardzo przepraszam. Na dole w opisie dowiecie się, kto wygrał paletkę e, Bad Girl oraz V dwa e, ze Sleeka. Także zobaczcie, kto tam e, został wybrany. A jeżeli chodzi o dwa podwójne bilety na Beauty Forum, również jest to opisane w opisie. Osoby, które wygrały właśnie bilety na Beauty Forum, bardzo proszę o jak najpilniejszy kontakt, bo targi są już w sobotę, a muszę się z Wami umówić, jak przekazać Wam te bilety, te wejściówki. No, także ja czekam na Wasz kontakt, oczywiście wszystkich kontakt, którzy wygrali. Bardzo, bardzo serdecznie gratuluję i mam nadzieję, że jesteście zadowoleni z wyników. Wiem o tym, że nie każdego mogę zadowolić, no i niestety wiele z Was nie, wielu z Was się nie udało, ale pamiętajcie, że to nie jest ostatni raz, także mam nadzieję, że następnym razem Wam się poszczęści. Na koniec chciałam Was uprzedzić, że w najbliższych dniach mogę być troszeczkę mniej aktywna na Facebooku, na Instagramie i w ogóle jeżeli chodzi o filmy, gdyż zaczynam w swoim życiu nowy etap i o co chodzi i co, co się będzie działo, dowiecie się niebawem. Chodzi bardziej o stronę zawodową. Zaczynam robić fajną rzecz, oprócz tego, co robię na co dzień jako moją pracę, i mam nadzieję, że będziecie mogli też zobaczyć moje efekty um, działań. Także zaczynam trochę aktywniej działać w różnych dziedzinach. No i niestety Kosztuje mnie trochę to zaangażowania i, i wiecie, takiej pracy emocjonalnej, także jeżeli będę troszeczkę rzadziej lub mniej intensywniej, lub nie będę odpowiadać tak szybko na wasze, na wasze maile czy, czy wiadomości prywatne na Facebooku, to po prostu bardzo Was przepraszam i e, bardzo proszę o e, próg tolerancji, e, bo najbliższy tydzień, dwa, no będą takie dla mnie dość gorące. No i to było tyle gadania. E, Zobaczcie tutaj w opisie, kto wygrał, e, i czekam na Wasz kontakt. Także trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!